Hej, tutaj Edyta i Marika i mamy dzisiaj dla Was kolejną paczkę z Pottera. W sumie mam wrażenie, że był milion, odkąd mieliśmy ostatnio taką. A więc y, mamy dzisiaj dla Was paczuszkę z Magic Witch House i to jest o temacie Hedwigi.
Faktycznie masz rację, już chyba dawno nie otwierałyśmy Pottera. Nie pamiętam, co było dawno. Co było ostatnio Potterowe?
A nie Huncwoci aż?
A, chyba... O mój Boże, to było bardzo dawno temu. Tak mi się wydaje, chyba Huncwoci.
Ewentualnie coś z pokątnej. Chyba.
Whatever, whatever. Zobaczycie tam sobie gdzieś tam na górze, wam wrzucimy odnośnik. Więc otwieramy, bo już faktycznie dawno nie było paczuszki od Magic Witch House.
Zaiste.
Aż zapomniałyśmy, jak to otworzyć.
Te. Proszę, czerwony papier.
Uuu, widzę coś dużego, ale zapachniało.
O, no.
Czujesz?
Mhm.
Pachnie coś ładnie. O.
Że mamy nasze tutaj standardowe podziękowania. Tym razem mamy niestandardowy napis magia.
A, a to może jest jakiś kod? Kupon zniżkowy na kolejne zamówienie, tak. No, o ciekawe ile, bo nie piszę chyba na ile. Więc dziękujemy bardzo, Daria.
Tajemnica.
Może się z wami podzielimy w komentarzu. No, coś nowego, dobra.
Dobra, tutaj będzie ściągawka.
Okej. Uuu, krówka! E, e, tutaj chyba jakiś inny design. Czy były białe, a tamte były czarne, no więc mamy tutaj e, z logo Magic Witch House.
E, taki sam, tylko biały, a nie czarny.
Czemu zawsze chcę na nasze twarze łapać? <laughs> e, I e, co tutaj jest? Świeca, jakieś kryształy. Mm, tutaj mamy jeszcze księżyc i gwiazdki. My krówki zawsze dajemy bratu. Za to, że siedzi cicho, jak my montujemy.
To nie wiem, czy chcesz to ciągnąć, czy tak, to weź.
Tak, chcę już wziąć to duże, bo już to widzę.
Czy to skarbonka?
O Jezu, nie wiem co to jest, ale to jest przepięknie. W ogóle jak to jest zapakowane, ale wyciągnęłam sztos na sam początek, nie? No ale nie mogłam tego nie wyciągnąć, bo to od razu się rzucało w oczy.
Ja tak wam troszkę.
Jest jakiś taki kuferek. Tak to właśnie wygląda. E, no i wiadomo, że jest tutaj Hedwiga, no bo taki jest e, temat boksa. Ab Style. Ab Style robi... Ja mam talerze z Ab Style, więc być może jest to coś faktycznie kuchennego? Może kubek? The set contains... A zaraz zobaczymy. Czyli tutaj jest kilka rzeczy.
Tak.
Nice! Y, powiem szczerze, że tak nie wiem, czego bym się miała spodziewać w boksie z Hedwigą. Pomyślałam, że może byłaby y, poduszka, ale no jakby wielkość boksa nam nie sugeruje.
Żywych myszy i klatki.
Y, albo jakiegoś pluszaka. Kto nie lubi Hedwigi? Kto nie chciałby mieć pluszaka Hedwigi? Ja bym chciała na przykład. Albo właśnie poduszki, bo są ładne. Y. Tu jest takie y, papierowe, znaczy papierowe, no takie kartonikowe pudełko.
Kuferek.
Kuferek, taki właśnie kuferek. Mniej więcej widzimy, co tam w środku jest na tych... Yy... Właśnie, o tu jeszcze znak insygniów śmierci. Mm, co tutaj mamy? Tutaj mamy napis Quidditch. Uh, Hogwarts Alumni. Alumni to są um, absolwenci. Tak. Tak. Czyli honiory. Tak, mogę otworzyć kuferek. Komnata tajemnic została otwarta. No i możemy wam teraz zaprezentować wnętrze, czyli to jest jednak chyba kubeczek, tak, skoro ma uszko. Wow, ale on jest wielki!
No.
I bryluczek?
Bryluczki?
I przypinka.
Ja się chwytam za brelok, bo wygląda nice. Chociaż trochę dla mnie byłby za duży do kluczy, więc może prędzej do torebki on by mi się nadał. Ale postaram się, może ty, bo ja mam paziurki takie już długaśne. O, od razu póki pamiętam, jeśli spodoba Wam się zawartość tego boksa, to koniecznie sprawdźcie sobie ofertę Magic Witch House i wykorzystajcie kupon rabatowy Rudzielce, osiem procent zniżki na wszystkie produkty nieprzecenione. O!
A więc mamy tutaj złoty znicz. <laughs> Będzie zdjęcie.
Będzie zdjęcie, no.
Jest dość ciężki, bym powiedziała.
No, tak ładnie jest zrobiony, nie? Bo ma naprawdę ładne detale.
No.
Szkoda, że nie ma skrzydełek jakichś takich, ale one pewnie by się, wiecie, przeszkadzały i, i pałętały gdzieś tam, więc no...
No. Marika, całuj! Zobacz, się otworzy. <laughs>
Nie, ja mam podróbę po prostu.
Nie, bo nie złapałaś.
Nie złapałam. Ja nie byłabym dobrym graczem Quidditcha. Mogłabym być kibicem, aczkolwiek wiecie, teraz też jakoś super sportowanie jestem. Tak jak Judyta mówiła, mamy cute przypinkę! Możemy przypiąć sobie do naszego tego, jak on się nazywa, banera na przypinki.
Bonera.
Tak, jest bardzo cute. Uroczo jest, no. Ale w ogóle nie widziałam nigdy takiego setu i ten kubek mnie y, już bardzo jara.
Hmm.
Sorry, że tak sama to otwieram.
Ja proszę.
Y, I chyba go nikomu nie oddam, nie? Nie, tego na bank. Ale on jest śmieszny, on jest taki leciutki jednocześnie. Zobacz, jaki jest lekki. Ale ceramiczny, nie?
No.
To jest ceramik, ceramiczne, czy...
Możliwe?
Czy jest tutaj napisane? Nie ma tutaj napisane. E, a, może było na tym, wiesz? Możesz przedstawić, a ja zobaczę. Mm, du, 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 du.
Proszę.
Czy jest tutaj język polski?
I ma pokrywkę, żeby się parzyła herbatka i nie uciekało ciepło.
No, to jest fajne. To jest nice akurat. Nie ma tutaj języka polskiego.
Angielski jakiś?
No właśnie nie wiem. Pokaż mi jeszcze, daj mi Maciek ten kubeczek. No, jest jakby zadziwiająco lekki, ale to jest w sumie spoko, bo jak się ma te duże kubki, ja mam na przykład kociołek z Harry'ego Pottera i z takich dużych kubków mam jeszcze taki z Home and You, taki jakby żołędź jesienny, żołądź yy, i one są mega ciężkie i w nich się trochę niewygodnie pije, yy, a ten, no naprawdę sztosik.
Tutaj piszę tylko, żeby umyć przed użyciem.
Wiesz, jest to trochę śmieszne, że się tak, wiecie, <laughs> głowa podnosi, nie? Móździek. No. Bardzo nice. Fajnie, że ma też jakby tutaj design z tyłu, że też ma piórka jakby namalowane.
Tak ciekawe, jak się będzie piło z tego.
No, bo powiem Ci, że jak kupiłam właśnie ten z Home and You, to on raczej ładnie wygląda do zdjęć, ale się bardzo niewygodnie z niego pije.
Hmm.
A z tego, no nie wiem. Ale wiecie, to nie musi być kubek, to może Wam służyć jako na przykład na pędzle, do makijażu, bądź na długopisy, na doniczka, tak możecie sobie wyhodować Hedwidze czuprynkę na przykład.
Doniczka.
No, to ma wiele zastosowań, myślę. I więc podoba mi się. Bardzo ładny zestaw. Nie widziałam nigdzie takiego, ale z tego, co się zorientowałam na stronie, to jeszcze w ubiegłym roku, oj, druga książka, Em, jeszcze w ubiegłym roku Daria zapowiadała, że właśnie będzie miała dużo merchu e, potterowego i tam widziałam też chyba z Abby Style e, te taki, ten zestaw takich kociołków, nie? E, więc e, może e, ja dawno nie zaglądałam, o, trzecia krówka.
Trzecia krówka.
Ja jak wchodzę, no to raczej na boksy niż na te pojedyncze gadżety, więc zobaczcie sobie, może jest tam jeszcze coś e, ciekawego do kupienia pojedynczo.
Kolejny. To jest pudełeczko.
To, to, to ci pachnące?
Świeczunie pewnie.
Jak mogłaby pachnieć Hedwiga? Takim kotonem mi się wyobraża.
Mamy tutaj e, so, sowiarnię, tak po polskim brakowało.
Uuu. Suwiarnie.
I tutaj mamy e, jodłę, eukaliptus, drewno, wanilia. No cóż, ja bym powiedziała, że bardziej ptasie odchody <laughs> i trupy, ale...
Uuu. No nie wiem, czy chciałabym taką, czy chciałabym taką świeczkę, ale bardzo podoba mi się etykietka.
I mokra słoma.
No, ale takim mokrym, takim, taką słomą.
Ja, fajnie pachnie.
Ładnie?
No, fajnie. To bym bardziej powiedziała, może taki nocny lot powinna się nazywać.
O, no. Mm, no, ale to tutaj czuć ten e, eukaliptus i, i jodłę.
Eukaliptus. Mm.
Mhm. Ona jest, ona pachnie choinką. <laughs> Tak, to jest, pamiętasz jak mieliście ten taki olejek do odkurzacza? <laughs> O, tak właśnie pachnie takim e, jodłą eukaliptusem, no, ale bardzo ładne. Bardzo ładna świeczunia. Fajnie, bo, e, a ta jest większa, nie? Niż te takie standardowe.
Oj, nie wiem, być może.
Tak, jest większa, no. I mi już się kończą powoli te, em, te świeczki takie słodsze, a ta już jest znowu troszeczkę, przez tą wanilię, y, jest tak lekki, ma słodkawy zapach, y, więc bardzo fajnie. Okej, ja to to chcę. To jest chyba herbatka, ale też jakaś inna niż zazwyczaj, w innym opakowaniu. E, I to jest sobie poczta, e, czarna herbata, słodki karmelowy aromat, wiórki kokosowe, ciemny cukier.
Sobie poczta.
E, aha, dobra, i tutaj już po angielsku.
Mm.
Ciekawa, ciekawa.
No.
E, no też etykietka taka w białym takim opakowaniu, jeszcze takiej też nie było chyba w białym. E, poniuchajmy. Czy tu mamy, no Hedwigę na tym. Chociaż może to być jakaś inna sowa w sumie, ale no jest śnieg, więc podejrzewam, że jednak Hedwiga i śnieżna sowa. Cieka-, ciekawy mi ten karmelowy aromat. U, czarna jak święta ziemia. O, no czuć tutaj karmel. Ja miałam jedną karmelową em, od Moniki z Łodzi, że mi przywiozła.
No.
To ona była ideola, jak mi się chciało coś słodkiego, to sobie robiłam tą herbatę po prostu. I ona dzięki temu aromatowi, on był taki e, truflowo-karmelowy właśnie, to był piękny. I tak fajnie jakby, wiecie, zaspokajał a, tą moją, moją potrzebę słodyczy.
Hmm.
Więc bardzo ładnie pachnie.
Dobra, drugie białe pudełeczko.
Dobrze, dobrze.
To już lżejsze.
O, chyba wiem, co to pachnie. Już chyba coś widziałam.
Podglądać przybrzydły.
Czy tu są szole do kąpieli?
E, tutaj nie, to jest piórko.
Piórka!
Tak. Mamy sobie piórka.
To do zdjęć w sumie taki gadżet i bardziej e, taki do wystawienia. Ja już niestety trochę nie mam miejsca na takie gadżety. A to się da otworzyć?
Znaczy pewnie tak, ale jest głęboko dość korek.
Aha, okej.
Nie wiem, czy chcesz miziać te.
Widzieć pióra? Czy są prawdziwe, czy sztuczne?
No, ciężko dość by było.
No ja tymi paziurkami to nie dam rady. No ja już właśnie przez brak miejsca trochę nie mam gdzie wystawiać takich rzeczy. E, moja półka z eliksirami jest już full.
Otworzyłaś? Tak.
I co?
Piórka.
Śmierdzi piórem?
<laughs>
No trochę śmierdzi. Nie? A myślisz, że są prawdziwe? Chyba tak.
Gdzie?
Nie? No jak nie? No zobacz. Nie jest prawdziwe piórko?
Jestem pewna, Marika, że skubanie sów jest nielegalne.
Znaczy, no nie, że sobie, no Boże, pewnie jakiegoś gołąbia białego czy coś. Albo z poduszki nawyciągała Daria. Ale bardzo ładnie to wygląda. Fajnie, że mamy też tutaj też ciemniejsze, a nie tylko białe, bo troszkę to tak e, odbija.
Mm.
Proszę bardzo. Trzeba będzie zrobić jakieś sobie zdjęcie. A ja nie mam popka Hedwigi, wiecie? E, dostałam na święta taką ładną jakby...
Nie masz mini?
Mam taką mini, ale tą klatkę mam za dużą, bo ja dostałam taką klatkę, w której tam są, e, jak woliera to wygląda i tam są jakieś kosmetyki.
No, no.
I myślałam sobie, ale będzie super na zdjęcie z Hedwigą, po czym sobie uświadomiłam, że nie mam Hedwigi.
To sadzisz kubek.
Dobra, e, wyciągam to, bo myślę, że to chyba to pachnie.
To nie tak.
Passion, fashion. <laughs> Passion, fashion. With rose and young, young? O, ja nie wiem, jak to się wymawia, ale to teraz było w tej książce, którą czytałam i Marina miała na to uczulenie. No, ale mm, tak nie chcę za blisko, bo żeby się nie nawciągać tego do nosa, ale ciekawy zapach, nie? Taki lekko kwiatowo-owocowy jakby.
Tak, w kwiaciarni.
No, o, to ta róża tak mocno pachnie, no. With, with rose. Ale co to jest, bomba do kąpieli? Tak wygląda? Trochę?
Możliwe, ale za dużo trochę chyba, nie?
No właśnie, nie wiem. Mm, ja już miałam kiedyś takie duże i ja sobie je na pół dawałam.
Nie piszę. Floral Fizz.
Tak, remove from packaging and drop into your bath tub, no.
Mm. No to będziesz musiała łamać może.
No, chyba ją na pół dam, bo nie wiem, jakoś szkoda byłoby mi to naraz wykorzystywać. Tutaj widać jakąś różę pojedynczą.
Mm.
No, etykieta, to widać jakby, że to nie jest produkt po prostu Magic Witch House, bo etykietka jest insza, tak? Ancient Wisdom. A tutaj właśnie gdzieś prześwituje jakaś jedna róża. O. Ale tak, to to, to, to pachnie, to to znalazłyśmy.
Dobra, kolejne pudełeczko. U, a to jest zaklejone sówką.
Uj, jakie ładne. Szkoda, szkoda rozdzierać. Chcesz ten nożyczkiem?
No niestety. O, to, tu już napisane było, co to jest.
O nie, ja nie widziałam.
To dobrze.
Kubeczek z Luną, również z poprzednich boksów. Mm.
O, to jest wosk zapachowy mojej mili.
Ale ładne! Czekaj, łapkę.
Nie wiem, czy widać właśnie.
Przestań się patrzeć tu. <laughs> O, chyba to widzicie dobrze. Ale jest śliczny.
Nie, proszę się.
To możesz niuchnąć. Ja już mam jeden, którego mi szkoda zużywać i jest to z paczki od Paulinki um, Soku Millennium. I mi jest szkoda po prostu, bo one są tak ładnie robione.
Mm.
Jakie ma detale w ogóle, nie?
Mm.
Te piórka tak widać.
Myślałam, że to mydełko na początku.
Tak jak z sokołem, słuchaj.
Tak, z sokołem też myślałam, że to mydełko, no. Ale nie, ona jest za piękna, żeby ją zużywać, no co ty.
O, to fajnie pachnie.
Tak, lepiej niż ta y, róża, bardziej ci się...
Znaczy no dla mnie tamta mocniej.
Mm, nie, jedno i drugie pachnie mocno, ale tamta róża jest bardziej właśnie taka e, dusząca, taka, wiecie, że... A to jest taki zapach... Mm, no, ale jakiś owocowy bardziej taki.
Słodszy, tak.
Jakieś truskawki, mango, coś takiego.
Nie wiem.
Jakieś albo owoce leśne, coś koło tego. Owoćki w każdym bądź razie. Bardzo ładne, szkoda będzie używać.
Powrotem do pudełka.
Okej, i tutaj mamy chyba jeszcze takie jakieś drobnice, więc może wyciągnę je wszystkie już?
Oj.
I się pozbędziemy kartonu. Dobra, to co tutaj mamy? To albo jest naklejka, albo nie, to jest tatuaż.
Nie to.
<laughs>
A. Mm.
To jest tatuaż, taki, wiecie, yy, zmywalny z Hedwigą. Yy, tutaj mamy dalej.
To mamy zakładkę magnetyczną.
Aha, ten dwustronny, tak.
Z Hedwigą, tak.
No, a to cute. My zakładek używamy dużo.
A ja patrzyłam, stary, mam od cholery tych zakładek praktycznie już.
Ja też, ale nie masz tak, że dobierasz sobie do książki kolorystycznie?
Nie bardzo. Ja w ogóle...
A ja tak.
Znaczy no, bo teraz czytam może też Wojnę Makową, która ma ten e, sznurek. Ja w ogóle za bardzo zakładek, nie ten.
A, okej, no. Nie, to ja sobie dobieram jakby zakładkę do książki kolorystycznie bardziej, no. Tak, taka jestem szalona. No mam ich tak dużo i wszystkie są ładne i chciałabym wszystkich użyć, nie?
I...
O, chyba widzicie.
No i tak tu pewnie zdjęcie wstawimy. Się gimnastykuje.
Okej, zakładka i breloczek. E, tym razem z Hedwigą. My, tak, to też jest Abbey Style. O, taka Hedwisia. Nie, w sumie nie wiedziałam, że jest aż tak dużo merchu z Hedwigą. Nie?
Hmm.
Jakby taki temat dosyć, jak go zobaczyłam, to nie byłam do końca przekonana właśnie jakby co mogłoby się znaleźć w takiej paczce. Bardziej właśnie obstawiałam, bo gdzieś widziałam kiedyś poduszki, że są.
Hmm.
E, ale no nie, jestem mile zaskoczona. E, co tobie się najbardziej podobało?
Daj mi ściągawkę, to ja nie.
A, ściągawka jeszcze. Proszę bardzo. Ale inaczej zrobiona też w poziomie.
Przed wami najbardziej sowi boks w naszym dorobku. Któż nie kocha Hedwigi, nieodłączny partner Harry'ego w magicznej przygodzie od samego początku. Co znalazło się w pudełku?
Wait. Napiszcie w komentarzu, kto płakał, jak Hedwiga umierała. <laughs> Spoiler!
Numer jeden, brelok Hedwiga.
Tak, to jest ten.
Numer dwa, świeca rzepakowa sowiarnia. Numer trzy, herbata Owlpost.
Mhm, taka bielutka.
Numer cztery, sowia tatuaże. Numer pięć, składnik eliksirów Owl Feathers.
Aha.
Numer sześć, wosk zapachowy Hedwiga, to już w pudełeczku.
W tym pudełeczku ładnym, takim o ładnym.
Numer siedem, sowia zakładka magnetyczna.
Mhm.
Numer osiem, biała kula musująca.
O, to to.
I numer dziewięć, licencjonowany zestaw z mega kubkiem. To jest to pudło, które...
Zestaw z mega kubkiem.
O, to było to.
No i chyba zgodzisz się ze mną, że mega kubek jest najlepszym, najlepszą jakby rzeczą w tej paczce, bo to było takie wow, zaskoczenie. Em, a reszta co? Mm, nie jestem przekonana do tego trochę.
No.
Mm, no bo jest to takie dla mnie świeczka, em, i wosk zapachowy.
Nie, to powiem, z reszty to świeczunia. Bardzo fajnie pachnie i wosk, tak.
Tak. Mhm. Znaczy no herbata wiadomo, że herbata jakby ja i tak wypiję i ma bardzo ładny zapach, ale no jakby tak, zakładka i naklejka no już do mnie niekoniecznie, przepraszam, tatuaż, no raczej, no nie wiem, no może to dla dzieci bardziej, wiecie, trafia.
Tatuaż.
No zakładka ok, cute, ale już mieliśmy w poprzednich boksach zakładki, więc my już też mamy, mamy tego dużo. Wiadomo, wykorzystać wykorzystam, mm, ale no jest ona taka jeszcze bardzo cieniutka, no taka po prostu okej. Okay. Breloczek. Trochę nie podoba mi się, że skoro mamy breloczek w środku, ten ze Złotego Znicza, to tutaj jest drugi. Mimo że jest dosyć y, ładny, bo on się też nie powinien jakoś szybko zniszczyć, bo on jest ten taki gumowy. Y, to ja chyba Lunę taką mam przy kluczach, y, co Wam dałam ostatnio.
Mhm.
No i y, tak jak mówię, to już jest y, totalnie personalnie, że ja po prostu już nie mam gdzie mieścić tych rzeczy do zdjęć, ym, czy właśnie wysta- takich na, na wystawkę, y, ale no rozumiem, że po prostu no jakby niektórzy y, no lubią powiększać w taki sposób swoją kolekcję. Więc tak, no dla nas y, największymi plusami jest y, ten zestawik y, trunk, jak to się mówi?
Kuferek.
Kuferek! O tego słowa mi właśnie brakowało. Tak, więc kuferek to jest po prostu dziesięć na dziesięć. E, Dajcie znać w komentarzach, co Wam się najbardziej podobało. E, I oczywiście pamiętajcie o rabatach na kolejne zakupy, kod Rudzielce minus osiem procent. A na dzisiaj się z Wami żegnamy. Dziękujemy bardzo. Subskrypcje, łapki w górę. Pa!